Eccomi qua, ciao a tutti, witajcie Mangiare u Ewki, benvenuti al canale Mangiare u Ewki. Przywitałam się w języku włoskim, jesteś w kuchni włoskiej. Słowo mangiare znaczy jeść. Uwielbiam tą porę roku. Cieszę się, że jestem teraz w Polsce i mam okazję zbierać grzyby, yy, robić te grzyby, bo chciałam Wam powiedzieć taką ciekawostkę. O właśnie, przybliżę się tu do Was. Sama się nagrywam w tej chwili. Tak, chciałam Wam powiedzieć taką ciekawostkę, że w Polsce do lasu każdy o każdej porze dnia może wejść bez żadnego problemu, może sobie zbierać grzyby. Natomiast we Włoszech, żeby wejść do lasu, to należy mieć specjalne pozwolenie, czyli autoryzazione od Guardia della Foresta, Foresta, przepraszam, Guardia della Foresta. Pozwolenie dostajecie, macie określony rejon, godzinę i dzień. Także nie można sobie wchodzić lelum po lelum do lasu, zbierać grzyby, sprzedawać przy drodze, sprzedawać gdzie ci się podoba. Nie. Po prostu to jest ograniczone tymi różnymi właśnie zaświadczeniami i pozwoleniami. Ale my żyjemy w Polsce i zbieramy sobie grzyby, bo tradycją Polski jest jeść i zbierać grzyby. Ja w tej chwili nie nazbierałam tych grzybów, bo kupiłam je na ryneczku. Dzisiaj kupiłam właśnie kanie. Nie pojechałam do lasu. Rydzę też weźmiemy na tapetę i gąski zielone. Wszystkie te grzyby przerobię na różny sposób. Jeżeli chodzi o kanię, to powiem Wam, że mi się przypomina dzieciństwo, bo te kanie rosły na łące, pod drzewami. No i zbieraliśmy i nasz tato robił nam te kanie bardzo pyszne, jak kotlety schabowe. Więc dzisiaj kanie Wam zrobię tak, jak robił mój tato Franek. Nie mam już taty, ale pozostał, e, pozostało wspomnienie i pozostał przepis robienia kani. Także zabieramy się do przepisu. Ja już Wam pokazuję, jak ja robię tą kanię. I tak, do przygotowania tej kani będzie nam potrzebne mleko do namoczenia, jedno jajko, bułka tarta do, do obtoczenia, sól i pieprz, no i oczywiście olej. Tak Wam powiem, że kanię nie myjemy, bo kania to jak damy ją pod wodę, to będzie tak jak zmokła kura. Widzieliście kiedyś zmokłą kurę? Nie. A może ktoś widział, jak się ktoś wychował na wsi albo mieszka na wsi, to wie, jak wygląda zmokła kura. I ta, ta kania by wyglądała jak zmokła kura. Tą kanię po prostu możemy tylko lekko otrzeć taką czystą, e, wilgotną ściereczką. I bierzemy nasze mleko. Ok.
Wkładamy tą kanię, o, namaczamy ją, o, ja ją tak namoczę porządnie i pozostawiamy, kochani, na piętnaście dwadzieścia minut. Kanię jak moczymy, to należy ją dobrze tak przygnieść w to mleko, żeby tak była całkowicie zakryta. Nasze jajko rozkłócimy porządnie, posolimy i popieprzymy. Tak jak do kotletów schabowych. Posolę i popieprzę. Jeszcze raz zamieszam. No i teraz będziemy maczać w bułce. W, w jajku, później w bułce. O, teraz tak, wyciągnę. Musi trochę skapać to mleko. Ok. Tak wygląda, tak wygląda nasza kania. Tutaj właśnie ten ogonek trzeba obciąć. Ja obetnę. Będzie nam przeszkadzał. Wrzucimy do tego mleka. I teraz, kochani, do jajeczka. Z obu stron ładnie musimy to jajeczko na naszego, na naszą kanię. Ok, całkowicie. A teraz przełożymy na naszą bułkę tartą. O, fajnie. Zobaczcie, jeszcze raz tu porządnie. I teraz rozgrzejemy olej na patelnię i usmażymy. Ogień pod patelnią włączony. Teraz wlewamy dwie, trzy łyżki oleju, rozgrzejemy. Ok. No musi być trochę oleju. To tak jak smażymy kotlety schabowe. O, widzicie, rozgrzejemy i, i położymy naszego, naszą kanię. Ojejku, i teraz o, jeszcze wezmę sobie czymś ją tak ładnie położę, żeby ona mi się tak nie zawija. No i smażymy dobrze z obu stron, żeby była rumiana. Widzę, że już jest usmażona z jednej strony, przekręcę. O, zobaczcie, jak się ładnie podsmażyła. Z tej strony nie, no to jeszcze poprawię. Jeszcze taka informacja, że kanie smażymy na najwyższym ogniu. Kanie czy, czy jakieś inne grzyby, po prostu takie właśnie pa, pa, panerowane. Panierowane. Mamma mia. Mówię wam, że jak mam mówić po polsku, to już nie wiem, w którą <laughs> stronę ten język ma iść. Mamma mia. Ja go jeszcze raz przekręciłam na tamtą stronę, bo z jednej strony był niepodpieczony, ale tu już jest z tej strony elegancja. Francja. I tak, kochani, pokażę wam, tak wygląda usmażona kania według przepisu mojego taty, Franka. Zaraz przy was spróbuję. Powiem wam, że na pewno jest pyszne. Dawno nie jadłam takiej kani.
Mm, ale jaka chrupiąca. Naprawdę. Mm, ale dobra. Przypomina mi się dzieciństwo, jak zbieraliśmy te kanie i tato nam smażył. Ja nie mogę. Mm, ale dobra. Mm, a gorąca? Jeszcze raz zapraszam Was na mój kanał Mangiare u Ewki, róbcie subskrypcję, oglądajcie mnie. A teraz zabieram się za następne grzyby. Ciao a tutti, ciao!